Może się wydawać, że instrumenty, które znamy, są tak stare, że istniały od zawsze. Ale tak naprawdę, jak się temu przyjrzeć, to na przykład barokowe utwory orkiestrowe z jakiegoś powodu brzmią inaczej niż te w symfoniach Mahlera. Z drugiej strony, te współczesne instrumenty też nie wzięły się z kosmosu, tylko są efektem wielowiekowej ewolucji i eksperymentów. Pierwsze harfy na przykład były już znane z 5000 lat temu i chociaż różnią się diametralnie od tych współczesnych, to jednak nie ma wątpliwości, że i to harfa, i to harfa. Czy ta ze starożytności, czy ta z ćwiczeniówki w szkole muzycznej. A skoro już jesteśmy przy instrumentach, to jednak ciekawą rzeczą jest to, że mimo wszystko grupy instrumentów są tak naprawdę niezmienne od czasów starożytnych. Mamy oczywiście setki różnych odmian i rodzajów, ale od zawsze jednak były to instrumenty dęte, perkusyjne i strunowe. Coś drastycznie nowego powstało dopiero w XX wieku, czyli muzyka cyfrowa, która stała się tak naprawdę nowym patykiem w historii muzyki. Nie da się powiedzieć, że muzyka w którymś momencie została wynaleziona i koniec, jak żarówka. Muzyka to nieprzerwany proces ewolucji od czasów prehistorycznych i swojego rodzaju ślad albo nawet dowód tego, jak wyglądała nasza cywilizacja. Bo to właśnie nie przemysł, nie ekonomia, nie polityka, tylko sztuka jest odzwierciedleniem rozwoju społeczeństwa. Słyszałam taki tekst, że sztuka jest jak software do obsługi cywilizacji. I trudno się z tym nie zgodzić, bo to właśnie ona daje ten kreatywny zastrzyk i napęd do tworzenia nowych rozwiązań. Nawet tak podstawowych, ale przecież całkiem istotnych, jak możliwość skomplikowanego porozumiewania się. I tak, zaczynając od śpiewu ptaków i uderzaniem patykiem o kamień, dotarliśmy do symfonii techno i Ariany Grande. I jeśli planujecie w komentarzach pisać, że muzyka zeszła na psy i kiedyś była lepsza, to od razu Wam powiem, że zawsze była lepsza i gorsza muzyka, tylko tę lepszą zapamiętaliśmy. Ale o tym będzie w następnym odcinku.